Z tej strony F S Team. Dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek, tylko że ja będę musiał spędzić w tym oto kwadracie.
Tak, widzowie, on będzie musiał spędzić na tym kwadracie. E, no i co? Przenosimy się do tego.
Dobra, ja wchodzę.
On wchodzi i losuj sobie pierwsze zadanie. Możesz sobie wybrać z tego nawet.
Nie, ja...
Dobra. Zrobimy teraz mniej zadań.
Co my tutaj mamy? Stój na lewej nodze przez minutę.
Dobra, ja ci będę liczył tak w ten, już nie będziemy odpalać stopera. No i dawaj. Eee, dawaj, stój, trzy, cztery, start!
Mogę?
Dawaj, dawaj. Dawaj. Dawaj, kiszony. Około już dwudziestu sekund minęło. No bo ja się patrzę tutaj na czas. dwadzieścia pięć, trzydzieści, no trzydzieści pięć, czterdzieści, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć i minuta. Dobra, możesz puścić.
Dobra, jest.
Dobra, losuj kolejne zadanie.
No to sobie wybierzemy może to. Lecimy.
No teraz będzie po prostu mniej zadań.
Traf z woleja w poprzeczkę.
Dobra, masz trzy próby, wylosuj piłę jeszcze. Masz trzy próby, wylosuj piłę sobie jeszcze.
Manchester City.
Dobra, masz, ja ci już, już tu podałem. Dobra, widzowie, no z woleja, no z woleja.
Z woleja.
Dobra, dobra. Dobra, dawaj, kolejna próba.
Ojej. Ej, ciężkie to będzie.
Widzowie, nie przyj... Widzowie, nas trochę słońce oślepa, ale nie przejmujcie się tamtą osobą, co jest na balkonie. Ona po prostu jest taka dziwna. Dawaj, no.
No nie.
Dobra, wymyślmy ci karę. Musisz zrobić dziesięć przysiadów. Dawaj.
Dobra. Raz.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Dwa. Cztery. Sześć. Siedem. Dziewięć.
Dobra, losuj kolejne zadanie. Jeszcze ile tam pozostało? Dwa? Trzy chyba.
Zrób dwadzieścia pięć przysiadów w pięćdziesiąt sekund.
Dobra, dawaj. Trzy, cztery, start!
Dwa, trzy, cztery, pięć, siedem,
Całe rób! Siedem, osiem,
dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery. Nogi mnie bolą.
dwadzieścia sekund za nami.
Ile już zrobiłem?
No licę! Powiedzmy, że już zrobiłeś około piętnastu, no. Ile miałeś przysiadów?
Trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć.
Dobra, załapałeś się. No i losuj ziomuś kolejne zadanie bez przedłużania.
Dobra.
Tak. Co my tu mamy?
No.
Zrób piętnaście kapek.
Dobra, ale losuj sobie piłę, ziomuś. A nie możesz... Przecież sobie wiesz.
Piłka euro.
Dawaj. Dom ci wywalę. Weź se tom. Dobra, dobra, niech sobie będzie. Dobra, dawaj, trzy, cztery, raz, dwa.
O nie, no kur...
Dobra, dam ci ostatnią próbę.
Daj jeszcze raz.
Raz, dwa, trzy. No, widzowie muszą karę wymyśleć.
Nie. A to jest za mały kwadrat, żeby coś robić.
Ale widzowie, zobaczcie, ja mogę nawet mu pokazać.
Ty robiłeś, nie wiem jak, ale...
No normalnie, patrzcie widzowie. Chodź tu kamerzysta, wyjdź na chwilę, mogę... No albo nie, lepiej nie wychodź.
Nie, nie.
I zatrzymaj to, ja teraz pokażę, jak ja robiłem w kółku. Wyjdź, zapauzuj. Dobra widzowie, więc może dam mu ostatnią szansę. Masz ostatnią szansę, dawaj.
Dobra.
Trzy, cztery, sześć,
cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście.
jedenaście, dwanaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście.
O Jezu.
Dobra widzowie, uznajmy mu to.
Udało się.
Uznajmy mu to widzowie, już niech mu będzie. O, jeszcze tam ile zadań. Dobra, już nie odklejaj tego. Losuj sobie zadanie kolejne. O kurde.
Co tu jest? Dobra. Zrób rainbowa, o nie.
Ale po prostu jak zrobisz to, piłka ci już wyleci, to nie musisz po nią iść. No. Dawaj. No dobra, widzowie, uznam mu, bo nie wyszedł nogami. Ręcami jak już tam, jak ręcami już tam wyszedł, no to ten.
No. A był rainbow?
No był, był. No. Dobra widzowie, więc chyba to by było na tyle.
Czekaj, ile jeszcze zadań? Nie, wszystkie, już wszystkie.
Ale już nie. Dobra widzowie, to by było na tyle. Subskrybujcie kanał.
Subskrybujcie kanał, łapkujcie, my się żegnamy, elo.